Andrzejki co roku obchodzimy w Wigilię Świętego Andrzeja, czyli w nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego listopada. Andrzejki to wyjątkowa i magiczna noc wróżb oraz ostatnia okazja, żeby zorganizować huczną zabawę przed rozpoczynającym się adwentem. W naszym kraju najpopularniejszym zwyczajem andrzejkowym jest oczywiście lanie wosku przez dziurkę od klucza. Po ponad dwóch latach pandemii wreszcie możemy znowu wspólnie bawić się, spotykać i świętować. Jak mieszkańcy naszego regionu zamierzają spędzić Andrzejki dwa tysiące dwudziestego drugiego, sprawdzali reporterzy Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R.
Jestem już starsza, więc na pewno będę siedzieć w domu, ale przecież można iść na jakąś prywatkę, na dyskotekę i w ogóle można się zabawić i myślę, że się wszyscy tak młodzi zabawią. Tak wiem po swoich dzieciach, że na pewno tak będzie. No, no tam będą te, te buty tradycyjne, lanie wosku, no bo to są Andrzejki.
I właśnie niech pani mi coś opowie o tych wróżbach, bo wiem, że pani je zna.
No buty, jak są dziewczyny, no to buty trzeba zdjąć i, i, za, i, i kłaść, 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 dopóki za próg pierwszy nie wyjdzie, to ta wychodzi za mąż w tym roku. To, to wiem na pewno, zawsze tak było, zawsześmy tak robiły. No a lanie wosku, no to co tam wyjdzie? No jak wyjdzie kawaler, no to wyjdzie. Jak nie wyjdzie, no to wyjdzie na drugi rok. <laughs>
Jesteś młoda, energiczna, więc pewnie e, równie żywiołowo spędzisz Andrzejki. Jakie plany? Jak warto je dobrze spędzić?
Ojej, e, myślę, że warto je spędzić ze swoimi znajomymi, z rodziną, z osobami, które są dla nas bliskie i ważne. E, no i dobrze się bawić. <laughs>
A znasz jakieś wróżby andrzejkowe? Coś ci przychodzi do głowy?
O Jezu, jedyne co pamiętam to wróże, e, wróżenie z wosku, tak? Coś takiego było? To pamiętam ze szkoły, ale tak to, to, to nie pamiętam nic więcej.
Tym wróżeniem z wosku można sobie wywróżyć kawalera. Czy planujesz w tym roku?
Ja już mam kawalera, więc nie potrzebuję go wróżyć, ale mam nadzieję, że zostanie ten, który jest i nie będę musiała szukać kolejnego.
Czyli będziesz kibicować pewnie koleżankom.
<laughs> Myślę, że tak, będę im mocno kibicować, żeby znalazły swojego super kawalera <laughs> w te Andrzejki.
No, zabawa, żeby jakaś była. Dobry partner. <laughs> Wesoło, dobry taniec.
Dobry taniec, prawda?
Ja lubię bardzo tańczyć także.
A jakieś wróżby andrzejkowe pani zna?
Wróżby. Mm, to już teraz mi to przeszło. Już teraz nic nie powiem <laughs> na ten temat. Ja sobie nieraz kart wywróżę i mi się spełnia.
<laughs> No wróżby robiło się za czasów y, młodocianych. <laughs> Lało się wosk. No takie, raczej to tylko. Nic tam więcej nie, nie tego, nie działałam.
Czy jak pani lała ten wosk, wyszedł jakiś kawaler?
<laughs> Wyszedł.
Jest już y, do dziś, czy jednak jeszcze niekoniecznie?
Zmarł. Tak.
<laughs> No ale i dzieciaczki piątka wyszło i piątkę miałam.
Zatem wszystkim mieszkańcom Dębicy i powiatu dębickiego życzymy udanych zabaw andrzejkowych, zarówno tych organizowanych w lokalach, jak też kameralnych domówek w gronie przyjaciół i znajomych. I oby nam wszystkim spełniły się tylko te dobre andrzejkowe wróżby.